Witam was, moi mili. Castle Sewers, tak jak zapowiadałem w ostatnim odcinku, to finał rozdziału 5. Zobaczmy zatem, co nas tu czeka.
Wygol village is safe for now. The vampires have lost one of their commanders, Brauner, and news will travel back to the Dark Lord quickly. This is a blow, but it won't take long for them to regroup. Luckily, one of the villagers has revealed to us a secret path into the demon's castle. This will lead Gabriel into the sewers, and then up into the very jaws of death. The villagers called him God's Savior, and his weapon they called Vampire Killer. Ah, Gandolfi, how that would make you smile. As for me, once my business here is done, I shall follow my friend and aid him where I can.
No dobra. A, czyli on nas tu zaprowadził, ten człowiek, w zamian za to, że pomogliśmy zabić tego wampirzego lorda. Ciekaw jestem jednak, gdzie jest Zobek. Przecież w sumie to my do niego dołączamy, nie Zobek do nas. Nie, nie da rady z niego wziąć. A. No, nie da rady, nie da rady. Ale stąd już tak. Huh? Situation status. As I explicitly started in my previous report, the condition of Wygol sewers system won't allow vampires to launch an attack on the village through its old tunnels. The few entry points were sealed, and the spike trap, despite being a bit corroded, still works perfectly. To be able to cross these obstacles, any potential attacker would need help from this side. Personally, I cannot imagine a Brotherhood member helping the Dark Lords and cannot see anyone else here apart from some dusty bones. Kabum. Ogółem to lecę najpierw zeskoczę tu na dół. Ło, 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 ło. Okej.
Ja coś wyczułem, że tu jakiś, wiecie, będzie swego rodzaju kryształek. O właśnie. You're sinking into the mud, get out. O, wyszedłem właśnie. Co ty masz, kolego? Czerwony kryształ, który zwiększy siłę mojej demonicznej mocy. Oh yeah. You have filled your Shadow Gem Medallion. No dobra, tylko teraz to wiecie, tak fajnie by było trochę... Fajnie by było wrócić, nie? Tak po ludzku. You're sinking into the mud. Get out before it's too late. Spokojnie. Wyszedłem. Że ja nie wiem, czy tak łatwo jest wyjść z takiego gówienka. Dobra. Teraz możemy spokojnie sobie iść do góry. Nadstan sobie uzupełnię. Brama się otworzy? Brama się otworzyła, tu przejdę. Ło! <laughs> Jak poleciał. Bardzo ogarniam, co bym tu mógł zrobić, bo przecież to jest właśnie ta trucizna. A może? Właśnie. Dobra, tylko niedużo mi to pomogło, nie? Wow, tu jakiś ziomek leży. There are skeletons here and they are formidable. I have, however, discovered their weakness. When fighting them, you must be patient, for eventually they will crumble to the floor, seemingly dead. You must destroy the bones with a powerful blow before they reform. Miss your chance and you must fight them again. Okej, czyli nowy przeciwnik jakiś chyba będzie. Na to wyjdzie. O, święta woda. No dobra, tylko Nie no, chyba raczej... Nie. A gdyby tak właśnie przez to przeskoczyć, przez tą wodę? Ło. Aha. Bo to też i to zatrzymywało. Dobra. No tego to ja nie wiedziałem, powiem wam szczerze. Wejdę tam, nie wejdę tam, dobra. To na pewno wstanie. I to już widać, że te kości są tak troszeczkę dziwnie sformułowane, że one będą się poruszać. No właśnie. No trochę mi zjadły tego. Kurde. Fuh.
Irytujący przeciwnicy, nie da się ukryć. Wolę jednak wampiry. Dobra, zupełnie zapasy będę się musiał wyleczyć w ogóle, bo kiepsko trochę to wygląda. No chyba, że... No właśnie. Jakbym się wrócił? A, dobra, bo to jest tutaj. A. Funny enough. Serio? Ajajaj. No to animacja jest niepotrzebna, że to się otwiera piernicze. Po co mi to widzieć? No teraz to ja zdążę. Mhm. Okej. Co ja tu robię w tym miejscu? No bez jaj, ej. Ech. Co my tu mamy w ogóle? To sztylety tego nie popchną raczej. Ale chwila, bo coś mi tu nie gra. O Boże, nie to. Aha. Okej.
Ej, jak już nie ma... A, dobra. Zrespiło się. No dobra, jednak przed jakbym tego użył. A. No to już wiadomo. Jak mi się coś wydawało, że będę musiał tej mocy użyć. Oj, piąty chapter ukończony. No dobra, no. Co ja tu dużo powiem. Jeszcze tutaj sobie te skill pointy zostawię. Niemniej jednak jestem ciekawy, co nas czeka w szóstym rozdziale. A, krótki będzie, widzę. Każdy tutaj odcinek będzie chyba kręcony w zamku, z tego co widzę. Zaczniemy od przedsionku, czy tam dziedzińca, nie wiem, zwał jak zwał. I to będzie celem naszego następnego odcinku. Także dziękuję wam za ten odcinek bardzo i do zobaczenia w kolejnej części Castlevanii. Trzymajcie się.